Dzień dobry, ja się nazywam Natalia Knopek i witam Cię bardzo serdecznie w moim wielkim dniu. A tym wielkim dniem jest nic innego jak właśnie nagranie mojego pierwszego w życiu podcastu. Trochę żałuję, że nie możecie mnie w tej chwili zobaczyć, bo widok jest taki dosyć komiczny. Siedzę w tej chwili na łóżku w sypialni, przede mną stoi taki stosik jakichś losowych książek, na nim stoi pudełko do butów i na tymże pudełku stoi mikrofon, który odziany jest w tej chwili w skarpetkę mojego męża. Podobno ta skarpetka ma tutaj dużo pomóc, jeżeli chodzi o jakość dźwięku i coś tam, i coś tam. Także zobaczymy, czy faktycznie tak jest. To wszystko wyjdzie w praniu. Niemniej jednak, no rzeczywiście szkoda, że mnie nie widzicie, bo już z samego tego moglibyście wiedzieć, że podchodzę do tego, co robię w życiu zawsze bardzo profesjonalnie. A tak naprawdę to nie. Większość rzeczy, żeby nie powiedzieć, że wszystkie rzeczy w życiu robię tak totalnie na jolo. No jak widać z tą skarpetą korzystam po prostu z tego, co mam pod ręką i zwykle no po prostu nie kombinuję, nie robię jakichś takich przygotowań nadmiernych, po prostu działam, sprawdzam, jakie to wszystko ma rezultaty, a jeżeli trzeba, to gdzieś tam w międzyczasie sobie coś poprawiam i ulepszam. Także tak jak mówię, siedzę dzisiaj, nagrywam dla Was ten podcast, chociaż szczerze mówiąc wolałabym zamiast podcastu używać słowa słuchowisko. Nie wiem dokładnie, z czego to wynika, ale naprawdę bardzo lubię szukać polskich nazw do jakichś angielskich słów. Lubię sobie szukać takich polskich odpowiedników i tak samo lubię sobie szukać takich rodzimych odpowiedników do najróżniejszych ziół, superfoodsów, suplementów i innych takich, bo głęboko wierzę w to, że matka natura jest na tyle dobrą matką, że nie mogłaby w żaden sposób wyróżnić swoich dzieci, tylko dlatego, że mieszkają w danej szerokości geograficznej, albo ukarać ich za to, że nie mieszkają. Dlatego taka przy okazji mała podpowiedź na aktualne upały. Niekoniecznie woda kokosowa czy też aloes na ochłodę, zgodnie z tym, czego uczy nas Ajurweda, idealne będą nasze polskie zwykłe jabłka. Trochę przypadkiem, ale ten wstęp zmienił się w taką odrobinę prywaty, co w sumie całkiem dobrze wyszło, bo ten dzisiejszy taki pilotażowy odcinek będzie trochę taki prywatny, trochę taki o mnie samej i od razu szczerze przyznaję, że z nagraniem pierwszego odcinka noszę się już co najmniej ze 3 lata i jakoś tak ostatecznie nigdy nie mogłam się za to zabrać. Ciągle okazywało się, że coś jest innego, że coś jest bardziej pilnego, że coś jest bardziej na wczoraj. I tak oto ten pomysł, żeby nagrać ten podcast, rodził się i potem umierał, i potem znowu się tak rodził i to wszystko tak się działo w takim cyklu co kilka miesięcy. Ale jakoś tak ostatnio naszła mnie taka myśl, nie wiem kompletnie skąd ona się wzięła, że zbliżają się moje urodziny, a ja w okresie urodzin zawsze lubię sobie robić jakieś takie podsumowanie.
I dla mnie właśnie ten czas urodzin jest takim czasem podsumowań. Jakoś tak energetycznie czuję go dużo bardziej niż na przykład Nowy Rok. A że moje urodziny wypadają prawie w połowie roku, bo 21 lipca, to jest to jakiś taki fajny półprzystanek na osi czasu. To jest takie właśnie w pół drogi pomiędzy takim pełnym wizji początkiem roku, a zabieganym jego końcem. I mówię tutaj zabieganym, bo trochę tak to wygląda z mojej perspektywy, ponieważ prowadzimy razem z mężem i z moją siostrą sklep internetowy, taki pełen dobrej energii, w którym tworzymy i wyplatamy ręcznie biżuterię z naturalnych kamieni i staramy się zamknąć w niej jak najwięcej magii i mocy. A że koniec roku to święta i prezenty, a potem podsumowania noworoczne, postanowienia, które wielu z nas okrasza jakimiś takimi amuletami, które wspierać nas będą i chronić podczas realizowania wszystkich tych postanowień, to to wszystko razem jakoś tak sprawia, że tych zamówień z końcem roku jest najwięcej. Być może właśnie dlatego ten schyłek roku zawsze kojarzy mi się trochę z takim bieganiem, ale to jest miłe bieganie, na które ja absolutnie nie narzekam. Zresztą wracając do tych podsumowań, to ja bardzo lubię podążanie za takim naturalnym rytmem przyrody, choćby celebrowanie zmian pór roku. Kocham przesilenia letnie i zimowe, bo to są takie momenty pełne mocy i one zawsze zapowiadają spore zmiany. Uwielbiam też równonoce jako momenty takiej pełnej równowagi, takiej trochę jakby ciszy, trochę jakby takiego momentu, w którym wszystko ustawione jest na przeciwległych szalach i to właśnie aż tak samo się prosi o zachowanie spokoju, ciszy, by nie zaburzyć tej równowagi. To taki moment, w którym uświadomić sobie możemy, że wszystko na świecie i we wszechświecie ma swoją przeciwwagę. Piękna sprawa. Ale dzisiaj absolutnie nie miało być o tym. Kilka dni temu trochę tak nieśmiało spytałam Was na Facebooku, na Instagramie o to, czy chcielibyście posłuchać mojego podcastu i jeśli tak, to o czym. Reakcje były tak pozytywne, że sama się zdziwiłam, ale może właśnie z tego zaczerpnęłam inspirację i taką motywację do tego, że oto dzisiaj siedzę przy mikrofonie i nagrywam to dla Was. To siedzę przy mikrofonie zabrzmiało jak z jakiejś takiej dawnej piosenki hip-hopowej, takiej jak to się słuchało w młodości, jak się jeszcze było szaloną gimnazjalistką i jak mama nie pozwalała jej słuchać, bo mówiła, że tam strasznie brzydko mówią. No ale uprzedzając pytania, to nie słuchałam jakoś specjalnie hip-hopu, ale ku zdziwieniu co niektórych słuchałam rocka, metalu, trochę reggae. Byłam przez to corocznym gościem na festiwalu Woodstock. W Jarocinie też bywałam.
To były zresztą takie czasy, w których żyłam w przekonaniu, że jedynym sensownym ustrojem jest anarchia i że wiecie, że w sumie to nic nie ma sensu, zawsze wiatr w oczy i czego byśmy nie zrobili, to i tak wszyscy umrzemy. Więc jakby no, po co się starać, po co się cieszyć. Nie potrafiłam znaleźć ani odrobiny radości praktycznie w niczym. To jeszcze jest nie wszystko. Dzisiaj samej jest mi ciężko w to uwierzyć. Śpiewałam też wtedy w zespole rockowym. To były takie trochę mroczne czasy, bo i ten rodzaj muzyki jest taki bardzo niskowibracyjny, ale wspominam go dzisiaj z taką ciekawością i z taką głęboką pewnością, że ten czas był mi potrzebny właśnie po to, by ukształtować kogoś, kim jestem teraz. A ja tę osobę, tę dzisiejszą Natalię, bardzo lubię, świetnie się z nią dogaduję, dobrze się czuję w jej towarzystwie, choć dojście do tego przekonania zajęło mi całkiem sporo czasu. Na dzień dzisiejszy muzyki słucham już zupełnie innej, jednak coś z tego Woodstocku zostało, ponieważ co roku jestem tam, jestem na festiwalu i prowadzę codzienną jogę dla wszystkich festiwalowiczów i to jest naprawdę piękny czas, pełen takich wzruszeń, przytuleń i uniesień, także cieszę się na to bardzo, zwłaszcza że jedziemy już niedługo po raz kolejny. Jak już pewnie udało się zauważyć, <laughs> jestem niekwestionowaną królową dygresji. Zaczynam sobie jeden temat, płynnie przechodzę do czegoś innego, potem coś tam jeszcze mi się przypomni i ostatecznie totalnie zapominam, o czym miałam dzisiaj mówić. Być może wynika to z tego, że jestem ajurwedyjską mieszanką pita-vata w proporcjach prawie pół na pół i tak naprawdę poznanie tej kombinacji dało mi ogrom zrozumienia dla siebie samej. Jeden z lekarzy ajurwedyjskich powiedział mi kiedyś, że są we mnie tak jakby dwie osoby. Czasem do głosu dochodzi idąca po swoje i odhaczająca kolejne etapy pita, a czasem właśnie ta zakręcona jak słoik ogórków wata. I pamiętam, że jak to usłyszałam, to miałam takie wrażenie, że właśnie znalazłam ten brakujący fragment układanki. I dzięki temu byłam choć odrobinę bliżej odpowiedzi na pytanie, kim jestem. Bo wtedy jakoś tak uświadomiłam sobie, że nie muszę być jednym i tym samym, że mogę codziennie, a nawet w każdej minucie być nieco inną lub nawet całkiem inną osobą. I to jest okej. Tak naprawdę wszyscy jesteśmy zlepkami różności i starając się wpisywać w jakieś tam określone kanony albo w jakiś sposób nadawać sobie etykietki, zwyczajnie niszczymy siebie. Zabijamy w ten sposób jakąś taką prawdę o sobie. Więc ja w pewnym momencie po prostu pogodziłam się z tą zmiennością i zamiast traktować ją jako wadę, czy jako jakąś taką ułomność, wzięłam ją po prostu za swój atut. Mam milion pomysłów na minutę, większość z nich nigdy nie doczeka się realizacji i to jest w porządku.
Jednak dojście do tego i nieobwinianie siebie za każdy pomysł czy projekt, który nie doczekał się realizacji, to była długa droga i to była naprawdę kręta droga i pełno w niej było takiej pracy nad właśnie takim pełnym zrozumieniem i zaakceptowaniem siebie w tym. Wracając jednak do tej cykliczności, bo owszem, ja miałam jakąś myśl mówiąc o tym, chciałam tam powiedzieć, że tę cykliczność cenię sobie także w takiej dużo mniejszej skali, a konkretnie w podążaniu za rytmem księżyca. Głęboko wierzę w to, że każdy nów jest nowym początkiem. Że to jest taki czas dla nas, by przysiąść, pomedytować, wyciszyć się i zastanowić się, dokąd ja tak właściwie zmierzam. Albo w takiej wersji bardziej dosadnej, halo, halo, a dokąd ja tak biegnę? Każdy nów to idealny moment na takie małe podsumowanie i zastanowienie się nad tym, co przyświecać nam będzie w kolejnym miesiącu, w kolejnym takim księżycowym cyklu. A każda pełnia to czas na to, by przysiąść jeszcze raz i upewnić się, czy to naprawdę był dobry wybór. A następnie to czas dobry na porzucenie tego, co już nam nie służy, co już nie jest nam potrzebne, na takie oczyszczenie się i świadome pójście dalej. Sami rozumiecie, że dla kogoś z wieloma pomysłami, dla kogoś, kto lubi zmieniać zdanie, takie krótkie cykle są idealne. Poza tym pozwalają być bliżej siebie, w takim bliższym porozumieniu ze swoim wnętrzem. Z takich jeszcze ciekawostek to rodziłam się w pełni księżyca. Konkretnie już trochę po, ale mój poród trwał dość długo. I być może właśnie przez to ten księżyc jest jakoś tak wpisany w moje zainteresowania. Zaczęło się od astronomii. Swego czasu wygrywałam konkursy astronomiczne na naprawdę wysokich szczeblach. Zresztą kiedyś to w ogóle byłam strasznym nerdem, kochałam matematykę i wszelkie nauki ścisłe. A potem jakoś tak zupełnie płynnie z tej astronomii zwróciłam się ku astrologii. Jestem zodiakalnym rakiem, więc kierują mną emocje, jestem bardzo, bardzo wrażliwa. Ale ascendent mam w wodniku i być może właśnie to sprawia, że ponad wszystko kocham wolność i niezależność. I chyba właśnie to umiłowanie wolności sprawiło, że tych 5 czy 6 lat temu, muszę to dokładnie sprawdzić, zaczęłam pisać bloga, z którego potem narodził się sklep, a potem szkoła jogi, bo po długim czasie takiego nauczania offline postanowiłam zacząć dzielić się wiedzą w internecie.
I wiecie co? Tak naprawdę, siadając dzisiaj do tego nagrania, miałam w głowie frazę dlaczego joga? Bo ktoś z Was podał to w komentarzu jako temat na podcast, tak żebym opowiedziała o swojej historii z jogą, która trwa już ponad 10 czy nawet 11 lat. Zresztą od jakichś 6 czy 7 pracuję już jako nauczycielka. Dlaczego joga jest też tytułem mojej książki, która ukazała się bodajże 3 lata temu. Od razu przyznaję, że totalnie nie mam głowy do dat i nie ogarniam czasu. Kompletnie nie umiem umiejscawiać zdarzeń w czasie. Często nie potrafię nawet powiedzieć, w jakiej kolejności coś się wydarzyło, co było najpierw, co było później. Mam również krótką pamięć do rzeczy nieistotnych i to być może jest właśnie zaleta, a może właśnie wada ajurwedyjskiej waty. Tak już mam i nic z tym nie zrobię, a przynajmniej nie zamierzam nic z tym robić. I cóż mogę powiedzieć, jak widać, a raczej słychać, dlaczego joga wcale się dziś nie wydarzyła. Nie powiedziałam ani słowa o mojej historii związanej z jogą i oczywiście mogłabym teraz kontynuować, potraktować to wszystko jako taki przydługi wstęp, ale w trakcie tego nagrania pomyślałam sobie, że w sumie to nie chciałabym tworzyć długich, godzinnych odcinków, choć chyba właśnie takie uchodzą za te najbardziej takie eksperckie, merytoryczne. Jak na tę chwilę wolałabym tworzyć takie krótkie pogadanki, które będą fajną formą kontaktu i mam nadzieję ciekawą inspiracją. Jednak, jak to się mówi, odnosząc się do tych milionów pomysłów i do tego niekoniecznie doprowadzania rzeczy do końca, nie dzielę skóry na niedźwiedziu, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Niewykluczone, że to jest odcinek pierwszy i ostatni, nigdy nie wiadomo. Ale gdyby tak nie było, to dlaczego joga zostawię sobie na inną okazję. W tym momencie dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie mojego dzisiejszego odcinka i mam nadzieję, że do usłyszenia kolejnym razem. Jeżeli masz jakieś sugestie, jakieś pytania, coś, o czym chcesz, żebym tutaj odpowiedziała, to jak najbardziej pisz śmiało, ściskam i życzę Ci miłego dnia.